Witajcie w kolejnym odcinku Codziennego Czytania Biblii. Skoro rozpoczynamy czytanie nowej księgi, to pozwólcie, że podzielę się paroma istotnymi informacjami na jej temat. Księga Estery stanowi wyjątkowe zjawisko w całym kanonie biblijnym. Jest to bowiem jedyna księga, w której ani razu nie pada imię Boga, a jednak całość przesycona jest świadomością Jego opatrzności. Powstała najprawdopodobniej w czwartym wieku przed Chrystusem, gdy pamięć o panowaniu króla Ahaszwerosza, znanego historii jako Kserkses pierwszy, była wciąż żywa, choć już odległa. Autor, niemal na pewno Żyd, mieszkający we wschodniej diasporze, być może w samej Suzie, stworzył dzieło o niezwykłej złożoności literackiej i teologicznej. Jego znajomość perskich realiów, topografii imperium, dworskiego ceremoniału wskazuje na bezpośredni kontakt z opisywanym światem. Nie jest to bowiem relacja z drugiej ręki, lecz świadectwo kogoś, kto tam żył, kto oddychał powietrzem perskiej metropolii. Przez długi czas uczeni spierali się, czy mamy do czynienia z kroniką wydarzeń historycznych, czy raczej z fikcją literacką. Dziś dzięki badaniom tekstualnym coraz wyraźniej widać, że takie stawianie sprawy mija się z istotą tego tekstu. Księga Estery przeszła bowiem złożony proces redakcyjny. Pierwotna opowieść dworska, nazywana proto-A T, być może bliska tym wersjom greckim, które posiadamy, nazywanymi alfa-tekst, została przekształcona przez ostatecznego redaktora w coś znacznie głębszego. Dodał on motyw nieodwołalności perskiego prawa, co wymagało wprowadzenia kontrdekretu Mordochaja, zwycięstwa Żydów nad wrogami oraz obszernego zakończenia ustanawiającego święto Purim. W ten sposób powstało dzieło o podwójnym charakterze. Z jednej strony etiologia święta, czyli wyjaśnienie radosnego święta Purim, z drugiej opowieść o charakterze krótkiej noweli o tragicznych losach Żydów w Imperium Perskim. Właśnie owa sytuacja egzystencjalna nadaje księdze uniwersalne znaczenie teologiczne. To historia Żydów żyjących w diasporze, w świecie pełnym przepychu, ale też niebezpieczeństw, gdzie w każdej chwili może pojawić się ktoś groźny, jakiś nowy Haman pragnący ich unicestwienia. Świecie, gdzie trzeba lawirować między zachowaniem tożsamości a koniecznością przetrwania, między wiernością tradycji przodków a wymogami obcego nowego dworu. Estera, która ukrywa swoją tożsamość i poślubia pogańskiego władcę, Mordochaj, który zasiada w bramie królewskiej. Oboje są figurami kompromisu, jakiego wymaga życie na obczyźnie. A jednak właśnie przez nich, przez ich odwagę, przez ich spryt i lojalność Bóg ratuje swój lud od zagłady. Paradoks nieobecności Boga w tekście, który przecież opowiada o jego zbawczym działaniu, fascynował komentatorów od starożytności.
Średniowieczni rabini tłumaczyli to jako ochronę świętego imienia przed profanacją przez pogan czytających księgę. Ale współcześni egzegeci dostrzegają to raczej teologiczne stwierdzenie o ukrytej obecności Boga w historii, o opatrzności działającej przez pozornie przypadkowe zbiegi okoliczności. Oto wybór sieroty żydowskiej na królową akurat w tym momencie, gdy jej lud potrzebował orędowniczki. Bezsenność króla dokładnie tej nocy, gdy Haman przychodzi prosić o zgodę na powieszenie Mordochaja. Wszystkie te przypadki układają się w zbyt doskonały wzór, by można je uznać za dzieło ślepego losu. Ostatecznie Księga Estery jest świadectwem wiary dojrzałej, która potrafi rozpoznać działanie Boga nawet tam, gdzie On wydaje się milczeć. Jest opowieścią o synergii działania Bożego i ludzkiego, gdzie opatrzność stwarza okoliczności, ale to człowiek musi podjąć ryzyko działania. Mordochaj przypomina Esterze, a kto wie, czy godności królewskiej nie dostąpiłaś na czas taki jak ten? W tym pytaniu zawiera się cała teologia księgi. Przekonanie, że Bóg działa w historii, ale czyni to przez konkretnych ludzi, którzy muszą rozpoznać swoją godzinę i mieć odwagę, by na nią odpowiedzieć. Dla współczesnego chrześcijanina przesłanie księgi jest bardzo żywe. Pośród wielu zwyczajnych dni zdarza się ten, kiedy musimy podjąć ryzyko i przyznać się do wiary. Stawić może opór niemoralności, stawić opór nieuczciwości. Czasem musimy wyraźnie opowiedzieć się za Bogiem, stanąć w obronie wartości, świętości Boga, imienia Jezusa. Oczywiście możemy się ukryć i udawać, że sprawa nas nie dotyczy. Wybór należy do nas. To właśnie te momenty, gdy przykład Estery i Mordochaja stawia nas do pionu. Możemy wówczas usłyszeć to samo pytanie. A kto wie, czy nie jesteś właśnie w tym miejscu, w tym czasie, aby uczynić to, co trwale wkomponuje się w historię zbawienia? Coś, bez czego nasz mały świat nie będzie taki, jaki miał być w zamierzeniu Boga. Jezus mówi, że jeśli nie my, to kamienie będą wołać. Sądzę jednak, że nie będzie to konieczne, że staniemy w wyłomie i jasno się określimy, oby Bóg dał nam odwagę w każdej takiej próbie. Drodzy, oprócz Księgi Estery pozostajemy w ciągu czytania drugiej Księgi Samuela, Ewangelii Łukasza i Księgi Ezechiela. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem. Stary Testament, Księgi historyczne, druga Księga Samuela, rozdział dwudziesty drugi. Pieśń dziękczynna Dawida.
W dniu, w którym Jahwe wyrwał Dawida z dłoni wszystkich jego wrogów i z ręki Saula, wygłosił on dla Jahwe słowa tej pieśni. Powiedział: Jahwe moją skałą, moją twierdzą i moim wybawieniem, On moim Bogiem, moją opoką, do Niego się uciekam. On moją tarczą, rogiem mego zbawienia i moją wieżą, On moją ucieczką, moim wybawicielem, ratuje mnie przed gwałtem.
Zawołam do Jahwe godnego chwały i będę wybawiony od moich wrogów. Tak, ogarnęły mnie bałwany śmierci, przestraszyły potoki niegodziwości, zacisnęły się wokół mnie powrozy Szeolu, wpadłem w sidła śmierci. W mojej niedoli wzywałem Jahwe, wołałem do mojego Boga, a On usłyszał mój głos ze swojej świątyni i moje wołanie doszło do Jego uszu. Wtedy zadrżała i zatrzęsła się ziemia, poruszyły się posady niebios, zachwiały się, bo się rozgniewał. Wzniósł się dym z jego nozdrzy i ogień z jego ust pożera, rozżarzyły się od niego węgle. Nachylił niebiosa i zstąpił, gęsta ciemność pod jego stopami, dosiadł cheruba i wzleciał, i ukazał się na skrzydłach wiatru. Ciemność uczynił wokół siebie namiotem, masy wód gęstymi chmurami. Od blasku przed nim płonęły rozżarzone węgle. Jahwe zagrzmiał z niebios, Najwyższy wydał swój głos. Wypuścił strzały i rozproszył ich, błyskawice i ich rozgromił. Wtedy ukazały się dna morza, odsłoniły się posady świata od upomnienia Jahwe, od podmuchu tchnienia jego nozdrzy. Sięgnął z wysoka, pochwycił mnie, wyciągnął mnie z przepotężnych wód, uratował mnie przed moim potężnym wrogiem, przed nienawidzącymi mnie, gdyż byli ode mnie silniejsi. Uderzyli na mnie w dniu mojej udręki, lecz Jahwe stał się dla mnie podporą. Wyprowadził mnie na szeroką przestrzeń, wyratował mnie, gdyż ma we mnie upodobanie. Jahwe odpłacił mi według mojej sprawiedliwości, oddał mi według czystości moich rąk, strzegłem bowiem dróg Jahwe i nie sprzeniewierzyłem się mojemu Bogu, bo mam przed sobą wszystkie Jego prawa, a Jego ustawy. Nie odwracam się od nich. Byłem wobec Niego nienaganny i pilnowałem się, by nie popełnić przewinienia. Dlatego Jahwe oddał mi według mojej sprawiedliwości, według mojej czystości przed Jego oczami. Z wiernym obchodzisz się wiernie, z człowiekiem nienagannym, nienagannie. Z czystym okazujesz się czysty, a z przewrotnym postępujesz nieprzewidywalnie. Ubogi lud wybawiasz, a twoje oczy nad wyniosłymi opuszczasz. Tak, Ty jesteś moją pochodnią, Jahwe. Jahwe rozświetla moją ciemność, gdyż dzięki Tobie stawiam czoła drużynie, dzięki mojemu Bogu przeskakuję mur. Oto Bóg, doskonała Jego droga, słowa Jahwe, wypróbowane. On jest tarczą dla wszystkich, którzy w Nim szukają schronienia. Bo kto jest Bogiem oprócz Jahwe? Kto skałą oprócz naszego Boga? Oto Bóg, moja twierdza, moc. Uwalnia też moją nienaganną drogę. Sprawia, że moje nogi są zwinne jak ułani i stawia mnie na moich wyżynach. Zaprawia moje ręce do walki, dlatego moje ramiona mogą napiąć łuk ze spiżu.
Dałeś mi tarczę swojego zbawienia, a Twoja łagodność czyni mnie wielkim. Powiększyłeś miejsce dla moich kroków, dlatego nie chwieją się moje stawy. Będę ścigał moich wrogów i zniszczę ich, nie zawrócę, dopóki z nimi nie skończę. Wygubię ich i rozbiję, tak że nie powstaną i padną pod moje nogi. Opasałeś mnie mocą do walki, rzuciłeś pode mnie moich przeciwników. Moi wrogowie, nadstawiłeś mi ich kark, tych, którzy mnie nienawidzą, zmusiłem do milczenia. Rozglądali się, lecz nie było wybawcy, wzywali Jahwe, lecz im nie odpowiedział. Zetrę ich niczym na proch ziemi, rozetrę, zdepczę niczym błoto ulic. Ratujesz mnie od sporów z moim ludem, zachowujesz mnie na głowę dla narodów, służą mi ludy, których nie znałem. Cudzoziemcy kulą się przede mną, ledwie pochwycą uchem, słuchają mnie. Cudzoziemcy tracą odwagę i z drżeniem wychodzą ze swoich warowni. Jahwe żyje, niech będzie błogosławiona moja skała i wywyższony Bóg, skała mojego zbawienia. Oto Bóg. On za mnie wywiera pomstę. Jest tym, który pode mnie sprowadza ludy i który mnie uwalnia od moich wrogów. Stawiasz mnie ponad moimi przeciwnikami. Ratujesz od człowieka dyszącego gwałtem. Dlatego będę Cię, Jahwe, sławił wśród narodów i śpiewał na cześć Twojego imienia. Zapewniasz wielki ratunek swojemu królowi i okazujesz łaskę swojemu pomazańcowi Dawidowi oraz jego nasieniu na wieki.
Księgi Proroków Większych, Księga Ezechiela, rozdział trzydziesty drugi. Pieśń żałoby nad Faraonem.
W dwunastym roku, w dwunastym miesiącu, w pierwszym dniu tego miesiąca stało się do mnie słowo Jahwe tej treści. Synu człowieczy, wznieś pieśń żałobną nad Faraonem, królem egipskim, i powiedz do niego: porównywałeś się do młodego lwa wśród narodów, a ty jesteś potworem w morzach. Parskasz w swoich rzekach, mącisz wody swymi nogami, wierzgasz w ich strumieniach. Tak mówi Pan Jahwe. Rozciągnę nad tobą swoją sieć w zgromadzeniu licznych ludów i wyciągnę cię w moim niewodzie. I porzucę cię na ziemi, zwalę cię na powierzchnię pola i sprawię, że usiądzie na tobie wszelkie ptactwo niebios i nasycę tobą zwierzęta całej ziemi. I rozrzucę twoje cielsko po górach, a twoimi zwłokami wypełnię doliny i napoję ziemię upływem twej krwi aż po góry i będą jej pełne kanały. Gdy będę cię gasił, zakryję niebiosa i zaćmię ich gwiazdy. Słońce zasłonię obłokiem, a księżyc nie zabłyśnie swym blaskiem. Wszystkie jasne światła na niebie zaćmię nad tobą i pogrążę w ciemności twą ziemię. Oświadczenie Pana Jahwe.
Zaniepokoję serce licznych ludów, gdy poprowadzę twoich rozbitków do narodów w ziemiach, których nie znałeś. I wywołam zdumienie licznych ludów nad tobą, a ich królami wstrząśnie z twego powodu strach, gdy machnę nad ich obliczem swoim mieczem i drżeć będą bez chwili przerwy, każdy o swoją duszę w dniu twojego upadku. Gdyż tak mówi Pan Jahwe, miecz króla Babilonu przyjdzie na ciebie, mieczami bohaterów powalę twoją armię, najokrutniejszymi spośród wszystkich narodów, i zniszczą oni świetność Egiptu i rozbiją całą jego armię. I wytępię wszystkie jego zwierzęta z licznych wód, i nie zmąci ich już noga ludzka, i nie zmąci ich kopyto bydła. Potem oczyszczę ich wody i ich strumienie popłyną jak oliwa, oświadczenie Pana Jahwe. Gdy zamienię ziemię egipską w pustkowie, a ziemia będzie opustoszona ze wszystkiego, co ją wypełnia, gdy pobiję wszystkich, którzy w niej mieszkają, wtedy poznają, że ja jestem Jahwe. Oto pieśń żałobna. Śpiewać ją będą. Będą ją śpiewać córki narodów. Będą ją śpiewać nad Egiptem i nad całą jego armią, oświadczenie Pana Jahwe.
Pieśń żałoby nad armią Egiptu.
W dwunastym roku, w pierwszym miesiącu, w piętnastym dniu tego miesiąca stało się do mnie słowo Jahwe tej treści. Synu człowieczy, zapłacz nad armią Egiptu i sprowadź ją na dół, ją i córki potężnych narodów do podziemnej krainy, do tych, którzy zeszli do grobu. Kogo przewyższasz wdziękiem? Stąp, legnij z nieobrzezanymi, padną wśród przebitych mieczem. Mieczowi wydana, wyciągnęli go i całą jego armię, i przemówią do niego wodzowie wśród walecznych z głębi Szeolu i ich pomocnicy. Zeszli, legli nieobrzezani, przebici mieczem. Tam jest Aszur i całe jego zgromadzenie, otaczające go jego grobami, sami przebici, ci, co padli od miecza, którym dano ich groby w zakamarkach dołu, to tam ma być jego zgromadzenie. Dookoła jego grobu sami przebici, ci, co padli od miecza, którzy siali grozę w krainie żyjących. Tam jest Elam i cała jego armia, otaczająca jego grób, sami przebici, ci, co padli od miecza, którzy jako nieobrzezani zeszli do podziemnej krainy, którzy siali swą grozę w krainie żyjących i ponieśli swą hańbę z tymi, którzy zeszli do grobu. Między przebitymi dano mu łoże i całej jego armii wokół jego grobu, sami nieobrzezani, przebici mieczem, którzy siali swą grozę w krainie żyjących i ponieśli swą hańbę z tymi, którzy zeszli do grobu, i między przebitych ich dano. Tam jest Mesech i Tubal z całą swą armią wokół jego grobu, sami nieobrzezani, przebici mieczem, tak, siali grozę w krainie żyjących. I czy nie spoczęli z bohaterami, którzy padli, z nieobrzezanych, którzy zeszli do Szeolu ze swymi narzędziami walki i dano im ich miecze pod ich głowy?
I spoczęły ich winy na ich kościach, choć grozę bohaterów siali w krainie żyjących. I ty między nieobrzezanymi zostaniesz złamany i legniesz z przebitymi mieczem. Tam jest Edom, jego królowie i wszyscy jego książęta, których złożono między ich bohaterami z przebitymi mieczem. Legli oni z nieobrzezanymi, z tymi, którzy zeszli do grobu. Tam są książęta północy, oni wszyscy i wszyscy Sydończycy, którzy zeszli wraz z przebitymi mimo ich grozy. Mimo ich męstwa zostali zawstydzeni i legli jak nieobrzezani z przebitymi mieczem i ponieśli swą hańbę z tymi, którzy zeszli do grobu. Gdy faraon ich zobaczy, pocieszony będzie ze względu na całą swą armię, ze względu na przebitych mieczem, pocieszy się faraon i całe jego wojsko, oświadczenie Pana Jahwe. Ponieważ sieje mą grozę w krainie żyjących, to legł on między nieobrzezanymi przebitymi mieczem, faraon i cała jego armia, oświadczenie Pana Jahwe.
Nowy Testament, przekład literacki, Ewangelia Łukasza, rozdział dwunasty. Mowa przeciw obłudzie.
W tych okolicznościach, gdy wokół zgromadził się wielotysięczny tłum, także ludzie nawzajem się deptali, Jezus zwrócił się najpierw do swoich uczniów. Strzeżcie się zakwasu faryzeuszów, to jest obłudy, bo nie ma nic tak skrytego, że nie mogłoby być ujawnione, ani nic tak tajemnego, że nie mogłoby się wyjaśnić. Dlatego cokolwiek mówicie nocą, będzie słyszane za dnia i to, o czym szepczecie za zamkniętymi drzwiami, będzie ogłaszane z dachów.
Odwaga w głoszeniu dobrej nowiny.
Mówię wam, moim przyjaciołom, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nie są w stanie już nic więcej zrobić. Wskażę wam, kogo się bać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma prawo wtrącić do miejsca kary. Tak, mówię wam, tego się bójcie. Czy pięciu wróbli nie zbywają za dwa assariony? Bóg, przeciwnie, troszczy się o każdego z nich. Co do was, to zna on nawet liczbę włosów na waszych głowach. Przestańcie się bać. Znaczycie więcej niż stado wróbli. Zapewniam was też, do każdego, kto mnie wyzna wobec ludzi, Syn Człowieczy przyzna się wobec aniołów bożych. Tego jednak, kto się mnie zaprze wobec ludzi, spotka to samo z mojej strony wobec aniołów Boga. Każdy, kto powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, wciąż może liczyć na przebaczenie. Ten jednak, kto by obraził Ducha Świętego, na przebaczenie liczyć nie może. A gdyby was wzywali do synagog, do urzędów i innych władz, nie martwcie się, co powiedzieć albo jak się bronić. Duch Święty was pouczy. On w stosownej chwili wskaże, co trzeba powiedzieć.
Jezus w sporze o majątek.
Wtedy ktoś z tłumu zwrócił się do niego: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, aby podzielił się ze mną dziedzictwem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, kto mnie ustanowił sędzią lub rozjemcą między wami? Ostrzegł ich też: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, gdyż obfitość dóbr nie zapewnia życia. W życiu nie chodzi też o to, aby opływać w dostatki. Następnie przytoczył im taką przypowieść. Pewnemu bogatemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. Zaczął się więc zastanawiać, co tu zrobić? Nie mam gdzie złożyć plonów. W końcu postanowił tak. Zburzę stodoły, zbuduję sobie większe i tam zgromadzę całe moje zboże oraz moje dobra. Potem powiem swojej duszy: Duszo, masz wiele dóbr złożonych na wiele lat. Odpocznij, najedz się, napij i baw się dobrze. Bóg jednak powiedział do niego: O bezmyślny człowieku, tej nocy zażądają twojej duszy. I czyje będzie to, co przygotowałeś? Tak stanie się z każdym, kto gromadzi skarby dla siebie, a nie jest bogaty w Bogu.
O tym, co najważniejsze.
Do swoich uczniów powiedział natomiast: Dlatego mówię wam, przestańcie martwić się o życie, o to, co będziecie jeść, a także o ciało, o to, w co się ubierzecie. Życie bowiem znaczy więcej niż pokarm, a ciało niż okrycie. Zwróćcie uwagę na kruki, że nie sieją ani żną, nie mają spichlerzy ani stodół, i Bóg je karmi. O ile więcej wy znaczycie niż ptaki. Kto z was dzięki trosce może swoje życie przedłużyć o godzinę? Jeśli więc tak małej rzeczy nie potraficie, to dlaczego martwicie się o całą resztę? Zwróćcie uwagę na lilie, jak rosną, nie trudzą się ani nie przędą, a mówię wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie ubierał się tak, jak jedna z nich. Jeśli więc trawę na polu, która dziś jest, a jutro może być wrzucona do pieca, Bóg tak przyozdabia, o ileż bardziej zależy mu na was, o ludzie małej wiary. Dlatego wy też nie zastanawiajcie się ciągle, co macie jeść lub pić, i przestańcie żyć w ciągłej trosce. Z tym wszystkim bowiem borykają się narody tego świata. Wasz Ojciec wie, że tego wam potrzeba. Szukajcie raczej Jego królestwa, a te rzeczy będą wam dodane. Nie bój się, mała trzódko, gdyż waszemu Ojcu spodobało się dać wam królestwo. Sprzedajcie to, co posiadacie i wesprzyjcie datkiem ubogich. Zróbcie sobie sakiewki, które się nie niszczą, zadbajcie o skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej nie ma dostępu ani mól nie zżera, bo tam, gdzie jest wasz skarb, będzie też wasze serce.
Wezwanie do czujności.
Zapnijcie pasy na biodrach i zapalcie lampy. Bądźcie podobni do ludzi czekających na powrót swego pana z wesela, abyście, gdy przyjdzie i zapuka do drzwi, natychmiast mu otworzyli.
Szczęśliwi ci słudzy, których Pan w chwili przyjścia zastanie na czuwaniu. Zapewniam was, że opasze się fartuchem, usadzi ich przy stole, po czym podejdzie i będzie im usługiwał. Czy przyjdzie przed północą, czy przed czwartą nad ranem, szczęśliwi oni, jeśli ich tak zastanie. To zaś weźcie pod uwagę, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie zjawi się złodziej, nie pozwoliłby włamać się do swojego domu. I wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas kierujesz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan odpowiedział: A kto jest tym wiernym i rozważnym rządcą, którego Pan ustanowił nad służbą w swoim domu, by jej rozdzielał zboże we właściwym czasie? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan po powrocie zastanie przy tym zajęciu. Zapewniam was, że postawi go nad całym swoim mieniem. Jeśli jednak ten sługa powiedziałby w swoim sercu: mój Pan zwleka z przyjściem, i zacząłby bić młodszych służących i służące, jeść, pić i upijać się, wówczas, gdy przyjdzie Pan w dniu dla sługi nieoczekiwanym i o godzinie dla niego nieznanej, surowo go ukarze i potraktuje na równi z niewiernymi. Ten sługa, który znał wolę Pana, lecz nie poczynił przygotowań lub nie zastosował się do jego woli, odbierze wiele razy. Ten natomiast, który jej nie znał, a zrobił rzecz godną kary, odbierze mniej razów. Od każdego bowiem, komu wiele dano, wiele będzie się żądać i od tego, komu wiele powierzono, więcej będzie się wymagać.
Zapowiedź podziałów.
Przyszedłem rzucić na ziemię ogień i bardzo bym pragnął, aby już zapłonął. Mam być zanurzony w chrzcie i dopóki się to nie stanie, będę przeżywał udrękę. Czy myślicie, że zjawiłem się, aby dać ziemi pokój? Nie. Mówię wam raczej podział. Odtąd bowiem pięcioro w jednym domu będzie podzielonych, troje przeciw dwojgu i dwoje przeciw trojgu. Będą podzieleni ojciec z synem i syn z ojcem, matka z córką i córka z matką, teściowa z synową, a synowa z teściową.
Ważność znaków czasu.
Powiedział też do tłumów: gdy widzicie chmurę zbliżającą się z zachodu, zaraz mówicie, nadciąga ulewa i wkrótce rzeczywiście pada. A gdy wiatr wieje z południa, mówicie, będzie upał i rzeczywiście jest. Obłudnicy, potraficie właściwie odczytać znaki na ziemi i niebie, więc jak to się dzieje, że nie umiecie rozpoznać obecnego czasu?
Wezwanie do ugodowości.
Dlaczego też sami nie rozstrzygacie, co jest słuszne? Gdy na przykład idziesz ze swym oskarżycielem do sądu, już w drodze dołóż starań, by dojść z nim do ugody. Nie chciej, aby cię oskarżyciel postawił przed sędzią, sędzia oddał komornikowi, a komornik osadził w więzieniu. Mówię ci, na pewno nie wyjdziesz stamtąd, póki nie spłacisz długu do ostatniego grosza.
Późne księgi historyczne. Księga Estery, rozdział pierwszy. Wielka uczta.
I stało się za dni Ahaszwerosza, a Ahaszwerosz był królem od Indii aż do Etiopii nad stu dwudziestoma siedmioma prowincjami, w dniach tych, gdy król Ahaszwerosz zasiadał na tronie swego królestwa na zamku w Suzie, w trzecim roku swego panowania, wydał ucztę dla wszystkich swoich książąt i sług. Stawili się też przed jego obliczem wojskowi perscy i medyjscy, dostojnicy i książęta prowincji. On natomiast przez wiele dni dawał pokaz bogactwa, chwały swego królestwa i wspaniałości piękna swej wielkości. Trwało to sto osiemdziesiąt dni. A po upływie tych dni wydał król dla całego ludu znajdującego się na zamku w Suzie, od największego do najmniejszego, ucztę trwającą siedem dni na dziedzińcu ogrodu Pałacu Królewskiego. Białe, lniane i fioletowe kotary spięte sznurami z bisioru i purpury zwisały na srebrnych pierścieniach i alabastrowych kolumnach. Złote i srebrne sofy stały na posadzce z porfiru i alabastru i masy perłowej i marmuru. Napoje też w złotych naczyniach, a każde z naczyń inne i wina królewskiego było dużo według ręki króla. Lecz do picia, zgodnie z zarządzeniem, nikt nie przymuszał, gdyż tak postanowił król względem wszystkich zarządców swego domu, że każdy może robić, co mu się podoba. Również królowa Waszti wydała ucztę dla kobiet z domu królewskiego należącego do króla Ahaszwerosza.
Błąd królowej Waszti.
Siódmego dnia, gdy król dogodził swemu sercu winem, rozkazał Mehumanowi, Bizecie, Harbonie, Bikcie, Abakcie, Zeterowi i Karkasowi, siedmiu eunuchom obsługującym oblicze króla Ahaszwerosza, aby przyprowadzili przed oblicze króla królową Waszti w koronie królewskiej, aby pokazać ludowi i książętom jej piękno, gdyż była piękna z wyglądu. Lecz królowa Waszti odmówiła przyjścia na słowo królewskie, które było w ręku eunuchów. I król rozgniewał się bardzo i jego gniew w nim zapłonął.
Utrata godności królowej.
I rzekł do mędrców znających czasy, gdyż tak się miały sprawy króla przed obliczem wszystkich znawców prawa i sądzenia, a z nich najbliższymi mu byli Karszena, Szetar, Admata, Tarszisz, Meres, Marsena i Memukan, tych siedmiu książąt perskich i medyjskich, oglądających oblicze króla i zajmujących pierwsze stanowiska w królestwie, według jakiego prawa postąpić z królową Waszti, za to, że nie wykonała rozkazu króla Ahaszwerosza doręczonego jej przez eunuchów. Wtedy powiedział Memukan wobec króla i książąt: nie przeciw samemu królowi zawiniła królowa Waszti, ale także przeciw wszystkim książętom i przeciw wszystkim ludom, które są we wszystkich prowincjach króla Ahaszwerosza. Sprawa królowej rozejdzie się bowiem do wszystkich kobiet i zaczną pogardzać w swoich oczach swoimi mężami w słowach: Król Ahaszwerosz kazał przyprowadzić królową Waszti przed swoje oblicze, a ona nie przyszła.
Jeszcze dzisiaj będą to mówiły księżniczki perskie i medyjskie, które usłyszały o sprawie królowej do wszystkich książąt króla, i sporo z tego wyniknie pogardy i gniewu. Jeśli więc król uzna to za dobre, niech wyjdzie sprzed jego oblicza dekret królewski i niech zostanie wpisany do praw perskich i medyjskich, i niech nie będzie przestępowany, że Waszti nie wejdzie już przed oblicze króla Ahaszwerosza, a jej godność królowej król nada jej przyjaciółce, lepszej od niej. A rozporządzenie króla zostanie usłyszane w całym jego królestwie, a jest ono ogromne, to wszystkie żony będą okazywały szacunek swoim mężom, od największego do najmniejszego. Rada ta okazała się dobra w oczach króla i książąt, i król postąpił według słów Memukana. Rozesłano więc listy do wszystkich prowincji królewskich, do każdej prowincji jej pismem, do każdego ludu w jego języku, że każdy mąż ma być zarządcą w swoim domu i zarządzać zgodnie z językiem swego ludu.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.